Cześć, witajcie. Ja jestem Sebastian, kanał to Sęki Wióry Dziury. Wielu z Was już to pewnie wie. Dziś jesteśmy w lesie. Piękna polska jesień. Jak się domyślacie, dzisiaj nic nie będziemy robić, ponieważ mamy wyjątkowy odcinek. Wyjątkowy, bo przekroczyliśmy sto subskrypcji. Wiem, wiem, to niedużo, ale każdy kiedyś tę pierwszą stówkę musiał mieć. Mamy ją też my. Tu chciałem Wam podziękować za to, że subskrybujecie, że jesteście, komentujecie, lajkujecie, że być może polecacie moje filmy swoim e, znajomym. Przed nami jeszcze pewnie wiele projektów ciekawych, wiele testów, e, które myślę Wam się spodobają. E, A na koniec, bo nie przedłużając, przygotowałem kilka takich materiałów, które zostały gdzieś tam wycięte bądź się nie ukazały e, na naszych filmach. Zobaczycie, jak to wygląda na filmach, których, których nie ma, bądź jak się dobrze przy tym bawimy. Także jeszcze raz dziękuję, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! I mamy kolejny dzień. W końcu świeci słońce. Ale koniec siedzenia. Wracamy do warsztatu. Lampa jest gotowa do malowania, jest wyszlifowana. Kolor, jakim będziemy malować, to jest stokrotka polna. Dla mężczyzn biały po prostu.
Przywitaj się.
Cześć kochani, jestem Sebastian. Nie, to nie są sęki wióry dziury. To jest po prostu ja i moja Trichunia. Jedziemy na wycieczkę. Nie mogę wam powiedzieć, gdzie jedziemy, bo siedzi obok Trichunia i by się dowiedziała. Także... Widzowie, czemu tak mało subskrypcji?
Tak, tak. No i to tyle, także do zobaczenia w kolei.
Także tego.
Także do zobaczenia w kolei.
O, to jest dobre.
Rurę. Mamy odkurzacz. Mamy dwie takie przeduszki, szczotkę, instrukcję obsługi i filtry. Pokażę wam tylko, jak on wygląda. Tylko pytam się, gdzie są kółka, pewnie w środku. Pewnie bym znowu powiedział, że nic nie dali. Cześć, witajcie. Jestem Sebastian, oglądacie kanał Sęki Wióry Dziury. Dzisiaj, co dzisiaj będziemy robić? Cześć, jestem Sebastian, oglądacie kanał Sęki Wióry Dziury.
Z ogórem. Jak ci smakują?
E, dziękuję za oglądanie filmu, proszę o subskrypcję, jeśli Wam się podobało, łapki w górę. E, no i dzięki, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!